Kochany mój, mam do ciebie prośbę. Kiedy idziesz do sklepu czy na bazarek, poczuj swoim sercem warzywa, które kupujesz. Weź marchewkę do ręki, dotknij ją, zamknij oczy, powąchaj i poczuj, czy to warzywo, które kupujesz, jest naprawdę żywe. Poczuj, czy płynie w nim życie i czy jest tam jego życiodajna energia. Cały przemysł, który jest teraz na ziemi, gospodarstwa i uprawy, nastawione są przede wszystkim na zysk. Produkowane przez nich nasiona, zalążki roślin, czy nawet same warzywa są sztuczne, jakby plastikowe i bardzo szkodzą waszemu zdrowiu. Nie wybieraj ich i nie kupuj takich produktów, kochany. Każdy z was, kto czuje sercem, umie rozpoznać żywą roślinę. Umie rozpoznać żywe warzywo czy owoc, bo po prostu to czuje. Odsunęliście się jako ludzkość od natury, od ziemi i zawierzyliście korporacjom, że to one będą dbały o wasze zdrowie i wyżywienie. Nic bardziej mylnego. Dlatego teraz, tu i teraz, w tym czasie, wracajcie proszę do natury, do hodowania roślin, ziół, warzyw i owoców oraz ich nasion, wprost z natury, wprost z ziemi. Ziemia czeka na wasze ręce, a wasze ręce czekają na energię z ziemi. Zjeść czy najeść się to nie to samo, co odżywić. To dwie zupełnie różne sprawy.
Jesteście czystą energią, czystą światłością źródła, więc tak naprawdę wystarczyłoby wam odżywianie się światłem. Ale wielu z was o tym zapomniało i wielu z was po prostu w to nie wierzy. Stąd zrodziło się przyzwyczajenie do jedzenia i stąd w konsekwencji zrodziło się odejście od natury. Wracajcie, kochani, wracajcie do źródła, którym jesteście. Kochajcie ziemię, poświęcajcie jej nasiona i ufajcie, że dzieci natury, powietrze, wiatr, deszcz, słońce wypełnią wasze plony czystą energią ziemi, energią, która was buduje. I pozwolę sobie powiedzieć jeszcze jedno, choć tu zapewne wielu się oburzy. Nie ma nic złego w jedzeniu mięsa zwierząt. Jest jednak szalenie ważne, w jakich warunkach te zwierzęta spędziły i oddały swoje życie. Jeżeli zwierzę żyło w ucisku, strachu, zniewoleniu, w tyranii i braku szacunku, jego mięso nigdy nie będzie dla was dobre. Wręcz powiedziałabym, będzie bardzo szkodliwe. Jeśli natomiast zwierzę żyło w godności, cieple, przyjaźni i opiece oraz otoczone było miłością, jego ciało po jego śmierci staje się dla was ofiarą z dziękczynieniem. I zwierzęta to wiedzą.
Wracajcie, kochani, wracajcie do natury, do roślin, ziół, owoców, drzew i warzyw. Natura jest bardzo mądra i kieruje się swoimi prawami, ale przede wszystkim chce wam służyć i wypełniać was swoją miłością.